Radość ogromna, szaleliście wszyscy w tym tiebreaku od dziesięć czternaście, prawie bez błędu.
Ty zawsze coś złego widzisz. Co, co by się nie działo, jakbyśmy nie wygrali, ty zawsze coś złego widzisz. Eee, Ura nie odleciała, my odlecieliśmy. Wszyscy zasłużyliśmy po tych dziewięciu miesiącach teraz na, na świętowanie i myślę, że będzie o nas głośno.
I jakby kibice patrzyli, oglądali to spotkanie, nie wiedzieli, że to mecz o piąte miejsce, to można śmiało powiedzieć, że to mecz o medale plus ligi.
No, mecz medale Mistrzostwo Polski Grupy B, tak trener powiedział, tak Piotrek Hain powiedział e, i tak dzisiaj było. Myślę, że chłopaki z czwórki nie pozazdrościliby nam takich wyników i takich emocji, a ci, co nie byli, dzisiaj niech żałują, i... ale mam nadzieję, że to się kiedyś jeszcze powtórzy.
Pokazaliście charakter i ciężko powiedzieć, że byliście lepsi. Okej, byliście lepsi o dwie piłki i o tego jednego najważniejszego seta, ale ta rywalizacja była strasznie zacięta i pretensji do siebie chyba nie moglibyście mieć ogromnych, gdyby, gdyby to się skończyło zupełnie inaczej.
No myślę, że mieliśmy dużo szczęścia, no, wygrać mecz przegrywając czternaście dziesięć, no to, to liczy się serce, to na pewno, ale mieliśmy też szczęście.
No to na, na,
Myślę, że dziewięć na dziesięć takich tiebreaków Warszawa by wygrała, ale dzisiaj e, patrząc na cały sezon uważam, że byliśmy lepsi, bardziej zasłużyliśmy. Zajęliśmy piąte miejsce, a Warszawa, tak jak przed chwilą powiedziałem, e, nie szósta, piąte i pół. No, w mojej.
to na koniec, na koniec pytanie, które możesz odpowiedzieć pomidor. E, kiedy wyjaśnić przyszłość Michała Żurka?
E, już się wyjaśniła, już na pewno nie będzie mnie w Olsztynie w przyszłym roku. E, na pewno macie bardzo dobrego libero, na pewno macie bardzo fajnego człowieka na przyszłym roku na libero. Będę za niego trzymał kciuki. E, a ja z mojej strony chciałbym podziękować, bo zrobiłem wielki krok w Olsztynie. Trener Stelmach w tym roku pokazał mi, co to jest taktyka, jak mam pracować i mam nadzieję, że kiedyś go jeszcze spotkam i chłopaków, z którymi grałem.
Nie zdradzisz, gdzie idziesz.
Nie zdradzę, gdzie idę, mam ważny kontrakt jeszcze z Olsztynem.